Witam. Dawno nie było odcinku z podsumowań, co? Wielokrotnie aktualizowałem tą rozpiskę, nie? Na odcinki niestandardowe. I chyba w końcu jest właściwa forma. Tak naprawdę no więcej odcinków niestandardowych nie potrzebujemy. Szukałem czegoś, czy coś jeszcze może być niestandardowe, oprócz podsumowań, zamówień i planu odcinków, ale nie. Już nic więcej takiego niestandardowego nie znajdę. Dobra. Oczywiście jak odcinki z podsumowania, jeżeli jest to podsumowanie pierwsze, no to jeszcze coś tym odcinkom towarzyszy, nie? W tym wypadku dokonanie wyboru oraz no, wybór następnej osoby, jeżeli następna kategoria to nie wybór własny. Więc odcinek z Papa's Mocharia To Go 2, dokonanie wyboru, odcinek czwarty, no witam. Chyba ostatni odcinek z podsumowania był z miesiąc temu, coś takiego. To była wtedy Sushiria, nie? Nie? Okej, następnym razem będzie Donateria, podsumowanie trzecie, czyli będę musiał znowu trochę się na... No. Trochę będę musiał poświęcić czasu, żeby to przygotować, nie? Bo czasami są podsumowania, co przygotuję szybciej, a czasami co no muszę się na nich trochę skupić i mieć faktycznie dużo czasu na ich przygotowanie, bo to nie jest 5 minut. Okej. Czwarty klient był losowany na kartach, trzeci we własnym wyborze, nie? Ja wybierałem trzeciego klienta. Czwarty klient był wybierany na kartach. No powiedzmy, że ja też wybierałem, ale tak naprawdę nie wiedziałem, co wybieram. Wybierałem w ciemno. Także zobaczmy, co tam się wylosowało.
Się mouse wylosował. Regułka tutaj była taka, że losowałem 5, 4 karty, nie? I czwarta karta z kolei to był nasz klient. Takie było założenie przy robieniu tego odcinka z karty. Ten mouse będzie na odcinku czwartym z podsumowania. I teraz mogę przejść do odcinka trzeciego z podsumowania, nie? Podsumowanie pierwsze, odcinek trzeci, już za chwilę włączę. I w sumie to tyle z tego odcinka. Cześć. Kto chce ze mną pogadać, to zaraz będzie dobry live na to. Jak leci? Karty Spiel? No oczywiście, że tak. To jest dobra strona na to. Karty i koło są tam czasem nieużywane. <laughs> Ale dobra. Przejdźmy na odcinek z podsumowania i potem będziemy coś tam może gadać. U ciebie kostki. No w sumie u mnie kostka też się kula.